On ją dostrzegł nagle, ona go dojrzała i świat im zniknął z oczu, jak z dmuchawca puszek. Ciało, jak powietrza, zapragnęło ciała i czujnie się jęły obwąchiwać duszę. Tyle niepewności i odwagi tyle, żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. Liczyli razem gwiazdy, biedronki i ptaki, bo na siebie liczyć nie śmieli na razie. Każdy gest sygnałem, każdy uśmiech znakiem, lot szyderczym szyfrem, astrologią wrażeń, tyle prawd przewrotnych i tajemnic tyle. Żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. Aż wręczył jej tulipan, prężny łebski, gładki, purpurą nabrzmiały, jak płonącym mrokiem, a ona na to róży rozchyliła płatki, by spłynęły po nich życionośne soki, tyle tkliwych lęków w nieuchronnej sile, żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. Misterium energii, wulkan, błyskawice, szramy po pazurach i chwalebne sińce, zachłanną bachantkę skrzesał z bladolicej, ona z trubadura swego barbarzyńcę, tyle zapamiętań i przebudzeń tyle. Żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. Gniazdo i pisklęta, spełnione pragnienia, uznali więc, że teraz stać ich już na wszystko. Za dnia naprawiali usterki istnienia, nocą przy kominku strzegli paleniska, tyle dobrej woli, różnych trudów tyle, żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. On ją zaczął zdradzać, choćby i w marzeniach. Ona drżała, czując cudzych oczu dotyk. Czas im się wyskąpił na wspólne olśnienia. W bitwy się zmieniały codzienne kłopoty. Tyle w nich oskarżeń i winy w nich tyle. Żadne nie wiedziało, że tylko przez chwilę. I dopadł ich spokój, ani się spostrzegli, już grzali zziębłe stopy, choć wygasł kominek. I jeszcze z nawyku stare kłótnie wiedli, gdzie miłość błądziła, jak zbędny przecinek. Tyle niespełnienia i przesytu tyle, ale już wiedzieli, że tylko na chwilę.
Aż jemu się zmarło i ona w ślad za nim odeszła między gwiazdy, ptaki i biedronki. Wszak byli na wieczność w sobie zakochani, nie cierpiąc nawet w kłótniach najkrótszej rozłąki. Tyle było życia, konania w nich tyle. Ani nie poczuli, że tylko przez chwilę.